Za pomocą Cashplay przetestujesz różne instrumenty inwestycyjne i sprawdzisz, który sposób pomnażania zgromadzonych środków odpowiada Twojemu charakterowi i celom. Zgromadzone fundusze może, mogę ulokować w różnoraki sposób w zakładce inwestycje. Na początku oczywiście musisz dokupić do nich dostęp, natomiast jeśli już jesteś w grze, możesz zobaczyć, jakie masz możliwości inwestowania, a są to lokata, złoto, nieruchomości, giełda oraz kryptowaluty. Złoto oraz kryptowaluty to najnowsze funkcje, które są dostępne w grze. Każda z tych metod inwestycyjnych ma swój stopień bezpieczeństwa i ryzyka. Mogę zdywersyfikować swój portfel i zainwestować w różnego rodzaju instrumenty finansowe. Natomiast wiąże się z tym oczywiście stopa zwrotu, czyli R O I, Return on Investment. Lokata jest jedną z tych najbezpieczniejszych metod, ale też jej zwrot jest stosunkowo niski. Mamy ją oprocentowaną na tylko jedną dziesiątą. Złoto doskonale nadaje się do przechowywania swojego kapitału i mogę w nie zainwestować w jakąś część, na przykład w jedną, dwie uncje złota. Większą fluktuacją charakteryzują się rynki nieruchomości, giełdy, kryptowalut. Warto pamiętać, że z rundy na rundę aktualne ceny akcji, nieruchomości czy też notowania kryptowalut są zmienne. Warto je obserwować i dokonać przemyślanych zakupów, tym bardziej, że wiążą się już one z większym ryzykiem. Jak widzisz, moje fundusze są niewystarczające, zatem tym razem nie przeznaczę swojej części kapitału na kawalerkę. W nawiasie jest podana liczba aktualnie dostępnych, to ile możesz zakupić w danej rundzie. Oczywiście z każdym ruchem zmniejsza się Twoja energia. Czy to będzie rynek nieruchomości, czy może inwestycja w akcje, a może też w kryptowaluty. W każdej z tych opcji masz dostępny podgląd do Twoich aktualnych nieruchomości, akcji i tak dalej. Jeśli wklikamy się, to zobaczymy, że ja aktualnie mam zero inwestycji w akcje. Natomiast jeśli wrócimy sobie, zobaczymy na przykład kryptowaluty, zobaczysz, że w moim portfelu znajdują się aktualnie trzy.
Mam opcję zainwestowania, jak również sprzedawania. Najlepiej zrobić to z korzyścią finansową. Oczywiście Twoje ruchy mogą być zupełnie przy-, przypadkowe, natomiast pamiętaj, że to, w jaki sposób inwestujesz już od samego początku, będzie rzutować na Twój końcowy kapitał i Twoją zdolność gromadzenia. Jeśli jesteś w trybie dziedziczenia, fajnie nauczyć się w taki sposób swojej strategii, natomiast w turnieju ma to ogromne znaczenie. Zatem przygotuj swoją strategię inwestycyjną, baw się tą grą i koniec końców stawaj w konkury w turnieju, żeby zmierzyć się również z innymi graczami.